To asystent producenta?
Nie no skąd? To pan Fenton Puff. Autor Krzyczcie, krzyczcie, pora byście umarli.
Tak, zgadza się. Gdy wycofał się pan z filmu, uznali, że go nie zrobią. Zbankrutowałem i musiałem wziąć robotę jako asystent producenta.
Ale po co ta przebieranka?
O, bo strasząc pana i wszystkich telewidzów, zamierzałem dowieść, że Poczwar zasługuje na swój własny horror. Zanim zaczęliście filmować, ukryłem kostium Poczwara w szafie. Wchodziłem tu przez kanał z kablami i wkładałem kostium. Zapłaciłem tamtym aktorom, żeby udali pobitych po ataku. Rzecz jasna, nikt nie mógł wiedzieć, że jestem poczwarem. Czasami musiałem się pojawiać i biegać wszystkim po kawę.
Uwaga, wszyscy baczność! Jestem Harry Schnessel-Boysen, producent wykonawczy programu. Oglądałem całe zajście z mojego jacuzzi i jestem zachwycony. Na pewno pański reality show będzie hitem. A ta twoja żałosna bajka o poczwarze jest inspirująca. Będzie z niej świetny film.
Film? Film o mnie? Serio? O rany! No bo to by się nie wydarzyło, gdyby nie te wścibskie dzieci. Dzięki.
Już dobrze, idziemy.
Pa, kochani, widzimy się na ekranie i za jakieś 10 lat.
Cóż, to dobre, co się dobrze kończy.
Panie Gul, zrobi pan coś dla mnie?
To pierwszy raz, gdy Daphne je więcej od nas, co, Scooby?
Tak, <laughs> ale się objada.
Wiecie, tak pomyślałem. Może by zrobić serial na podstawie waszych przygód. No wiecie, o nastolatkach. Jeżdżą sobie vanem, robią pułapki, łapią złoczyńców, gonią potwory i tego typu rzeczy. To byłby wielki hit, a tytuł: Straszne dzieciaki z psem. Nie. Chyba macie rację, marny pomysł. Bo kto by to oglądał? Wow.
Czy ktoś powiedział deser? <laughs>